Co tam masz w tej patelni?
Chłopcy. Kaszkę.
Spiekła ci się trochę.
Taka dobra jest. Ze Śląska.
Weronika Wrona ukradła logo i potem trzeba będzie zrobić całe logo Wrony. Ja...
Po co? Pod logo.
Pijesz noskiem. Dobra, przepraszam.
Zaczynaj, kamera nagrywa już.
A witajcie czy witamy? Nie ma tego w skrypcie.
Witamy. Zaczynasz! Czas nam leci, no Boże święty.
Dobra, no nie krzycz na mnie.
Kawa jest gorąca, panie szczycie.
No ja chciałam teraz zacząć. Wiesz co, ja się też jeszcze napiję kawki.
Dobra jest? Mnie za mało cukru dał.
Za mało cukru.
No właśnie.
No, bez kitu. Kto robił tę kawę?
Chyba.
Patrz, jaki blat mamy u... Widzisz ty to? Nikt tego w ogóle nie czyści.
Rurku!
Nikt!
Kto to czyści w ogóle? Cały stół
Zaczniecie dzisiaj, bo to na żywo jest ogólnie.
No przepraszam, już to wycieram.
Witamy w Twój news.
Ale teraz ja, tak? Nie, bo to news. Nas te newsy obchodzą. Witam serdecznie z tej strony Elmo i Kermita.
Tak jest.
A w dzisiejszych newsach... Tak wiesz, tak 3, 4 uderzamy blatem, w blatek uderzamy.
No, Dobra. Jest, mamy to, no.
Dobra, 3, 4. <clears throat> O kurwa, uderzyłem.
Oj, utkło mi.
I też.
<laughs> W dzisiejszym odcinku.
W takim odcinkach to newsy są, a nie odcinek.
Teraz ty. Dobra. W dzisiejszych newsach.
Serial to news. Już mówiłem to!
Ty... Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Raid Shadow Legends, czyli bardzo, w sensie bardzo rozbudowana gra turowa, którą możecie zabrać ze sobą wszędzie, bo jest mobilna, a co najważniejsze, jest za darmo, a to jest najlepsza cena na świecie. Jeśli chcecie w nią pograć, możecie kliknąć w mój link w opisie, bo dostaniecie parę fajnych benefitów, o których powiem za chwilę. Raid ma bardzo ładną grafikę i cudowny przycisk auto w tym miejscu, dzięki któremu właśnie wbijają mi się poziomki, a ja mogę pić sobie herbatkę z mojego gigantycznego kubka. W tym miesiącu do Raid dołącza nowy, bardzo sympatyczny boss klanowy, Hydra. Ta Hydra może nakładać gnicie od środka na naszych bohaterów albo przykładowo przerzucać na nich obrażenia. A teraz najfajniejsza informacja, którą strasznie się zajarałam, bo dzięki Raid możecie mieć swojego własnego simpla w telefonie. Tego najlepszego gracza w Counter-Strike'a, jakby ktoś nie wiedział. Tyle, że AWP na łuk mu wymienili. Ale i tak jest super. Możesz go mieć za darmo, musisz tylko zalogować się 7 razy przed 28 stycznia, a taki simple to podobno plus 50 do celności w FPS-ach, także no, ja bym nie zwlekała. Kliknij link w opisie albo ten kodzik tutaj, a otrzymasz epickiego bohatera rektora Drafa, chyba tak się to czyta, 200 tysięcy srebra, jedno uzupełnienie energii, jedno doładowanie PD i jeden starożytny odłamek. Te rzeczy będziecie mogli odebrać z tej skrzyneczki tu, tam, w rogu, tam, tej, tak. Pamiętajcie tylko, że są one dostępne przez najbliższe 30 dni i tylko dla nowych graczy. Tyle z mojej strony, życzę wam miłej gry.
Weronika Wrona pod logo.
A co z tymi skamami?
Są, no.
Są skamy, nie?
Reklamują skamy w internecie.
Reklamują znowu skamy, tak?
I kryptowaluty, tak, no.
I kryptowaluty też i są złe.
Druida z lasu po...
Ten skrypt jest do to nic nie jest napisane.
Kurde, nie potrafię po prostu czytać temu. Weź, masz mój. Masz mój.
A, to też może być problem. Twój?
Masz mój. Do góry nogami trzymasz, debilu.
Nie, też nie ma problemu. A.
O, faktycznie, teraz można łączyć literki.
No,
Dzięki, działa. Tajemniczy informator ma dla nas tajemnicze informacje.
Pewne mogłeś powiedzieć już.
Nie, tajemnicze, bo jest tajemniczy bardzo. Jest dużo tajemnic tutaj.
Mnie.
Magiczny Damian i jego matka trafili do więzienia za to, co robili w internecie. Słyszałaś w ogóle o tym? No bo dzisiaj o tym powiemy.
Nie, słyszałam.
No fajnie, fajnie, że poznałeś się.
Ale to się czegoś dowiem, jest super!
No super, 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 super.
Woo! Kocham tę pracę.
Cięcie co? <laughs> Teraz ty się przebieraj w tą małpę.
Mogę dostać cukru do kawki?
Już sekunda.
Przebieraj w tą małpę i chodź tutaj.
Cukru nie mamy.
Ale zanim przejdziemy do newsów, stawcie lajkacza, suba, dzwona, tam kliknijcie na dole.
I nie zapomnijcie kupić naszych bluz z Astronomy Wear.
Super koszulki, bardzo dobra jakość, to naprawdę.
Szyte w Polsce, fantastyczne szwy.
Założycie je i od razu odlecicie. Jak po Weronika Wrona ukradła logo.
Nie, tak nie.
Czy słyszałeś w ogóle coś o tym, Kermita?
Tak, słyszałam. I mówi, że ona totalnie nie wiedziała, że to będzie kradzież.
Najgorsze jest to, że logo wygląda identycznie jak te, które używa w materiałach. Posłuchajmy samej Weroniki, co ma nam do powiedzenia.
Tak.
<laughs>
Ale powiedziałam, nie? Ale powiedziałam. O. Daj mi spokój!
Pytanie.
Influencerzy znowu zaczęli masowo promować skamy.
Promują proszki na zęby, które powodują utratę uzębienia.
I kryptowaluty też, które powodują utratę środków finansowych.
Tak. Pobudzik, który powoduje szybkie wstawanie w nocy, w dzień.
Pobudzik?
Pobudzik.
<laughs>
<laughs> On to serio powiedział. Pobudzik. Szybko cię pobudzi, śpisz dalej.
Cześć widzowie, ostatnio wszyscy się do mnie prują, jeżeli chodzi o te kryptowaluty. Ja wam powiem tak, pluję na hejterów, ja wiem, że to z 3 dolarów spadło nagle do 3 centów, ale to się jeszcze urośnie, mówię wam.
Cześć widzowie, sprawa wygląda tak, że dzisiaj wstałem o 3:00. Nie bierzcie tego pobudzik, przepraszam, że was zreklamowałem.
Po tym szkamie króle Brown. Nie ma wszystkich zębów, widzicie? Nie ma wszystkich zębów. Tam z tyłu już wszystkie wyje... I ja nie wiem, co ja teraz zrobić. Naprawdę, przepraszam. Ej, wiesz co, Dawid? Ty nie masz w ogóle zębów.
Nie
Też używałeś tego gówna? <laughs> O, spadająca gwiazda. Trzeba by mieć zęby.
Spadaj.
Pamiętajcie, nie ufajcie skamom, zawsze sprawdzajcie, co kupujecie i co macie zamiar kupić. Mam nadzieję, że sprawdzę.
Tak!
A styczko, ale rabat! I leci shop!
Jeszcze GPS-a można dorzucić?
Parodujesz w tym momencie siebie.
BGS-a.
A, ale rabat normalnie powiedziałeś i ten...
BGS-a. Bo to z mojego linku, to wiesz, kurwa, GBS-a nie mam linku.
Rabat ale i Shopit Leti.
GP.
<laughs> Rabat, ale kupon. I...
Ale miałem to powiedzieć.
<laughs> Druida z lasu po...
Popierd... mnie.
No pojechał go, no. To tyle w sumie z tych wiadomości.
Ta, strasznie jest, no.
Tak, tak, no.
Tak. A teraz sport. Bum, bum, bum. Ten chłop od szachów na Twitchu utworzył turniej szachowy na Twitchu, na którym grają w szachy.
Na Twitch.
Na Twitchu. <laughs> Lewandowski nie dostał złotej piłki. Czy jaki kolor tamta piłka miała, ja nie wiem. Dostał ją Zinedine Zin Zidane.
To Messi był, to Messi był.
Zin. A. Zin Messi.
<laughs> Zin Messi, jakiś chiński zawodnik. Zin Messi.
Ja już zapomniałam, co miałam powiedzieć, ale to nieważne.
Ło! Ty rzuciłeś kartkę, kurwa. Widziałaś to?
No.
Autograf chyba chciał fan. Autograf od lubieżnej lochy.
A już podpisuję.
<laughs>
Czekaj. O.
Lubieżna.
Ze względu na pewien incydent naszej MMA, kolejne walki zostaną przeniesione.
A jaki ale kto ugryzł?
Ugryzł. Marmur. Gryzie. Ała. <laughs>
<laughs> Marmur gryzie. Bardzo dziękuję pani Locho, dziękuję za wystąpienie dzisiejsze.
Ja również dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Kiedy następny casting?
No dogadamy się tam terminowo, wie pani o co.
Dobra, ja czekam w takim razie. Pa, misiaczku! A powiedzieć, że wracamy?
Nie, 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 nie. W sensie po prostu będzie intro, no i nie wracamy, nie wracamy, ni Teraz tu newsy przecież nie wracamy.
Nie, nie wracamy. Dobrze, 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 dobrze. Nie wracamy, nie? Nie, nie, nie wracamy. <laughs> Ej, ja jeszcze mam partyjkę do dogrania.
Co kurwa? Czego?
No kurwa, ze sportu!
Nie mogę nawet kawy przy ciebie złapać, kurwa, sam przy ciebie pierdolca. Mów lepiej o newsach.
Masz, weź moją.
Nie, nie chcę, spierniczę, masz za dużo cukru, ja wolę bez cukru.
Weź. Nie, no weź, weź.
Nie chcę.
Weź moją.
No dobra, daj.
Nie mam już kawy, ale musimy wam powiedzieć nieco więcej o naszym tajnym informatorze.
Informator udzieli nam kilku ważnych informacji a propos wyjazdu do Grecji, który był zbierany,
<laughs> Wyjazdu do Grecji, który miał być sfinansowany z darowizn, prawda?
na który była zbierana...
Tutaj zbiórka prowadzona.
Powiedzmy to jeszcze raz po prostu, kurwa.
Uciekło mi to.
Kartkę ci zniknęła.
<laughs> Mój skrypt! <laughs> Jesteśmy zgubieni!
Nie! Informator udzieli nam kilku ważnych informacji a propos zbiórki na wyjazd do Grecji.
Który nie był wyjazdem do Grecji, ale szybko powiedziałem to. Myślisz, że będą oglądać newsy dalej? Jak to powiedziałam już?
Myślę, że połowę ludzi wystarczyłaś tym dzieci, które nas oglądają.
Ej, ale niestety się okazało, że to nie jest biurko na Grecja, to jest jednak na jakieś zwierzątko fantastyczne. Teraz będą oglądać?
Nie bijcie jeszcze może w Robloxa, kurwa, pograć, bo no przyjdą.
Tak jest! Roblox!
Więcej informacji udzieli nam informator. Przejdźmy do informatora. Dobra, informator teraz będzie...
Przejście.
<laughs> Kurwa, efekt.
Ostatnio pewna młoda influencerka zrobiła zbiórkę na wyjazd do Grecji. Prosiła swoich fanów, by ci wpłacali pieniądze na jej zbiórkę, którą założyła. Sprawa ta od samego początku wydała mi się podejrzana, dlatego postanowiłem zrobić research. Przeczytałem 12 artykułów, przeanalizowałem kod źródłowy strony, na której była zbiórka i pojechałem do biura podróży, w którym influencerka zarezerwowała swoje wakacje. Po 30 godzinach researchu i dwóch zarwanych nockach uznałem, Mam wypine.
Daj mi spokój! A o czym sobie pogadamy?
Co kurwa?
Aha, nie, nic. Tak, no, ale rozmawiamy, taka rozmowa, no. A.
Potrzebujemy jeszcze chwili przerwy, więc teraz kącik kulinarny.
Tak.
Bonjour moi widzowie, witam was w naszym programie kulinarnym z moim pomocnikiem. Czekaj. <laughs> Mi się powietrze zatrzymało w tym, muszę back.
Już?
Dzisiaj będziemy gotować ślimaki w serze. Proszę tutaj przygotować składniki. Wszystko tu przeterminowane.
Żak, bo masz jeszcze 30 sekund do nowego czasu, jak coś.
Zrobimy jednak zupkę chińską. Bierzemy wodę, podgrzewamy w mikrofali. Sekunda, ustawiamy na 3 minuty, très bien.
10 sekund, Jack.
Bierzemy tutaj naszą paczkę, wrzucamy, mieszamy. Proszę, spróbuj. Pra.
<laughs>
Ale nie powiedziałem.
Magiczny... Zamknij łeb, mówię.
Wiecznie problemy masz. W ogóle się rozluźnić w pracy nie dajesz, no.
Bo ja, kurwa, mam kija w dupie, uspokój się.
Kawę mi wylałeś. Wiesz co, jest mi strasznie przykro. Mogę ci go trochę...
Nie, nie.
Nie?
W sensie, to źle to wyglądało w ogóle.
Okej.
<laughs> Jakby to w ogóle było bez kontekstu, by takie...
<laughs>
To... Magiczny Damian wraz z matką trafi w końcu do więzienia za patostreamy. Słyszałem, że też robisz patostreamy, jakieś tam dupy pokazujesz te sprawy.
Nie, absolutnie. Co?
Absolutnie. Nie?
Ja nie chcę do więzienia, proszę.
Już za późno, już do ciebie policja jedzie.
Mogę się chociaż z rodziną pożegnać?
Nie.
Kocham was.
A teraz pogoda! <laughs>
Ja ale piździ.
Także dziękujemy za dzisiejsze wydanie wiadomości. Byli z państwem Elmo i Kermita, które jadą psy.
I bardzo się cieszymy, że byliście z nami. To mój ostatni raz.
Dziękujemy, do widzenia, miłego dnia życzymy. Za blisko.
Ze względu... Kurwa! Świnka się zaraz zdenerwuje! <laughs> Okej.
Cofaj, powiem ci, kiedy ci nie widać.
Jestem pijana wolnością w tym momencie.
<laughs>
Uznałem, że mam Nie.
<laughs> Nie mam wyjścia. To jest ważne, to jest
Wyjebałem.
Znowu.
ważne.
To jest ważne jednak!
Ja dalej research będę robić.
To jest ważne, to jest ważne.
Dalej research.
Uznałem, że mam wyjebane.
Jest dobrze, mogę kończyć.
Drugi rewo.
Daj mi spokój!
Nie.
No to jak ma być?
No to puść jeszcze
Ma być
Daj mi
raz.
przyciągnięte.
spokój.
Dajcie mi spokój!
Daj mi...
Ja już nie chcę.
Daj mi spokój.
Gdzie jest ta policja, <laughs> O!
Ale to brzmi 1 do 1.
Oj, wstałam!
Co ty robisz? Ty wypięłaś, kurwa, do kucharza po rąbańcu.
Nie.
Kurna, świecisz pod dupą.
Moje oczy.